Jeden flakon, który ogarnia cały rok i nie kosztuje fortuny. Czyli perfumy, które zawsze pachną dobrze. Montblanc Legend Eau de Parfum. Zapach czarnej, luźnej marynarki. Elegancki, czysty, zawsze na miejscu. Nie robi hałasu, ale sprawia, że pachniesz jak ogarnięty facet w każdej sytuacji. Bezpieczny, świeży, męski, generyczny, nowoczesny fougère. Afnan Supremacy Collector's Edition. Tu mamy luźną marynarkę, ale z ananasem w kieszeni. Owocowo-drzewny miks. Z jednej strony elegancja, z drugiej strony świeża energia.
They, them, energy.
To taki zapach, co zawsze pachnie dobrze, bez względu na porę roku. Rabanne XS. To jest biały t-shirt lat 90. Prosty, czysty, daje trochę retro vibe, ale z drugiej strony świeżość i luz. Idealny na co dzień, jeżeli nie chcesz kombinować, ale pachnieć dobrze. Wciąż uniwersalny, mimo upływu lat. Laverne Blue Laverne. To tak jakby Bleu de Chanel poszedł do kościoła i wykąpał się w dymie z kadzidła. Niebieski, żeloprysznicowy, dzienny chłopak, który potrafi pokazać kadzidlany pazur. Świeżość, która ma drugie dno. A ty masz swój całoroczny niedrogi numer jeden? Zostaw komentarz, porównamy wybory.